Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Krysto i witam was w kolejnym odcinku z gry Skyrim. Jeszcze na wstępie wam przypomnę, jeśli chcecie być na bieżąco, to zachęcam do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco, was to nic nie kosztuje, a mi bardzo pomaga. No i też serdecznie witam nowego subskrybującego, który jest zdziwiony wręcz, że jeszcze ktoś nagrywa o Skyrimie. Wiesz co, widzu? Wydaje mi się, że więcej osób to nie nagrywa stricte głównie właśnie Skyrima, tylko
Jesteście gotowi. Izargo jest gotów na kolejne przygody.
chodź ze mną. Dobra. Wiecie to jak mniej więcej działa? Że ludzie około Elder Scrollsów nagrywają, tak? Czyli powiedzmy jakieś zakłamane informacje zasłyszane gdzieś odnośnie Elder Scrollsów i nabijają viewsy, tylko no wyświetlenie nabijają tylko na tym, że coś gdzieś tam usłyszeli, o nie? Więc jest tego trochę i trzeba na przykład z przymrużeniem oka, nie? Na niektóre rzeczy patrzeć. O. Bo na przykład ja nie leję wam wody, ale spodziewajcie się, że o Skyrimie dopiero się pewnie dowiedzieć, możecie się dowiedzieć od Microsoftu, który ma swój Xbox Showcase. Jedynie tam możecie to usłyszeć, bo Microsoft jest taką sknerą, że nigdzie oni nie wypuszczą swoich treści ze względu na to, że nie chcą nikomu dawać pieniędzy, nie? Za bardzo. Więc trzeba o tym pamiętać, nie? Że Microsoft nie lubi dawać komuś pieniędzy, jeśli sam może zrobić sobie własną ekspozycję swoich treści, nie? Więc mniej więcej pamiętajcie o tym, nie? Ała. Co? Ja nic czego tutaj nie jadłem. Okej. Zjedzono serce? A no ta, bo to był ten quest z towarzyszami, nie? Bo tu Skior zmarł, nie? Pamiętamy. Został zabity.
No. Dobra. Uderzmy go. Pięknie. Poważnie wam mówię. Ja z jednej strony będę się cieszył, że na nowym podejściu nie będę miał żadnych followersów. O. Jak już to, nie wiem, pod sam koniec tak dla jaj sobie będziemy brali. Ale wiecie, no w sumie zawsze miałem coś takiego, że aż tak nie byłem, widzowie, chętny pod kątem posiadania towarzyszy. Dla mnie, powiedzmy, no nie wiem, lubiłem coś takiego jak w Falloutach, że macie na przykład psa i wam wystarczy, nie? No, ja nie potrzebuję nic więcej. Wiecie dlaczego? Bo powiedzmy taki ochłap nie daje wam żadnych interakcji odnośnie tego, że o, nie podoba mi się twoje podejście do tego, że chcesz kogoś tam zabić albo wyłudzić większe pieniądze, albo zastraszyć. No, ja rozumiem, że ktoś lubi się takie głupoty bawić, ale mnie tam nie interesuje to za bardzo, no nie? Ale wracając do tego, no to nie wiem, czy zauważyliście, że bardzo dużo treści zawsze było tworzone wokoło Elder Scrollsów 6 i domniemaniu czegoś, czego oni naprawdę nie wiedzą, no nie? To było naprawdę chore, to co się tam działo, nie? Ładnie. No miecze są na plus. Miecze będziemy brali. Trzeba mieć dobry nawyk, widzowie. One są bardzo drogie w sprzedaży. Pamiętajcie. Tam ominęliśmy wcześniej, ale zobaczcie, srebrny miecz 7 ten, wartość 100, nie? No, coś przez przypadek zebraliśmy więcej. Ale no, powiem wam, że te miecze to są bardzo dobre na starcie gry. Ja zawsze jak gram na właśnie tym legendarnym i walczę na przykład z draugami czy coś, to te miecze są bardzo fajne. Ten bonus bardzo fajnie działa, wiecie, na początku, jak gracie. Czekajcie, gdzie to my mamy srebrne miecze? Jest, S. No. I on fajne ma obrażenia, ale no musielibyście zawsze wątek zrobić jakiś z towarzyszami.
Albo po prostu tutaj przyjść, nie? Bo z tego co pamiętam, to jeśli byście przyszli na początku gry w to miejsce, to czyli musielibyście z Rzecznej Puszczy iść do Miodosytni Czerwoniak, do wieży Waldheim i odbić na wschód, nie? Na wschód byście się musieli poruszać i natraficie na skałę Wisielców. No i jesteście w stanie to zrobić, nie? Żeby zdobyć sobie te miecze na starcie, nie? No. Chociaż i tak, i tak większość z was pewnie raszuje po przećwit, co nie? No nie powiem, że sam często lecę pod tą broń. Ale dajcie znać, widzowie, jak myślicie, uważacie, że to jest bardzo płytkie i niskie zachowanie w stosunku do was? Że ludzie traktują was jak idiotów i wypuszczają naprawdę informacje na temat Elder Scrollsów 6, a tak naprawdę nic nie wiedzą, bo Todd nigdy nie puścił żadnej pary z ust, a nie? Mimo że jest mitomanem, to każdy, kto powiedzmy Elder Scrolls zna, to zna się na technikach Todda i my nic nie wiemy. Nic. Jedyną rzecz, którą ja pamiętam, gdy powiedzieli coś na temat Elder Scrollsów, wiecie co było? Widzowie, czekajcie, bo tak i tak mamy chillową rozgrywkę, ale wiecie co było? Gościu powiedział, że nie chcą nic pokazywać za bardzo, bo zbyt duże są chyba oczekiwania w stosunku do kontynuacji, nie? Mnie to tak rozwaliło. Śmieszne bardzo. Ciekawe, jak bardzo sobie oni zdają sprawę, że Elder Scrollsami mnóstwo potem gier się inspirowało w wytworzeniu treści, nie? Przykładowo ludzie nie zdają sobie sprawy, że taki Wiedźmin 1, który powstał, jest totalnie inspirowany Gothiciem 1, no nie? Więc ludzie naprawdę sobie nie zdają sprawy, że inne gry, które kiedyś powstały, są pewną inspiracją lub totalnym wzorem dla kogoś, nie?
Więc mnie na przykład to tam bawi, nie? Taka sytuacja, że oni nagle udają, że nie wiedzieli, na co się piszą, nie? O, wilkołak. A zostań sobie. Nic od ciebie nie chcę. Aha. To był ten mocniejszy chyba. No, paraliż dostał. Ładnie. Ładnie. Wampirzy pył. Bełty. Srebrny miecz. Kurde, ja się przeciążę tymi mieczami za chwilę. A troll gdzie? Trolla nie ma? Przecież on miał za nami iść. Dziwne. Dziwne, dziwne widzowie. Dobra, fajnie. No. Ja rozumiem, gierko, ale
Wyczuję każdego, kto się do nas pod... Izargo nie może nosić wszystkiego.
mimo że jesteśmy przeciążeni, to możemy nosić więcej rzeczy. Dobra, to do J'zargo. I tak. Miecze. Dobra, jest okej. A, tego nie mogę mu przenieść. Okej. Dobra.
Khajiitowie pójdą za tobą.
Tak, Khajiitowie idą, no, no. Czekajcie. Zróbmy sobie tak. No my tu kiedyś byliśmy, widzowie. Więc nie ma co się jakoś tam spinać mocno. Tu jest u góry jeden delikwent.
Co to było?
To są strasznie tanki mimo wszystko, nie?
Słyszysz to?
Okej, zmisowałem. Znowu zmisowałem.
Chyba coś...
Okej. Leć, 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 Atronach. Ładnie. O, troll nagle przyszedł. Ładnie. Dobrze, bij. Wiesz co, pomogę ci i rzucę ci nieśmiertelnego ducha.
Wyczuwam obecność.
Aj.
Ładnie. Zabierzemy sobie trochę tych bełtów. Ale wracając do tematu, nie uważacie, że ludzie anglojęzyczni sobie powinni darować z tych takich jakby newsów odnośnie Elder Scrollsów 6? Przecież oni dobrze wiedzą, no nie wiem, interesujecie się w ogóle tym tematem? No na pewno z kilku z was na pewno coś tam mniej więcej czytał na ten temat. Ale no, mnie tam zawsze to dziwiło, że lubią robić takie lanie wody. I jeśli nawet się interesujecie czymś takim, to wiedzcie, że tylko jest jeden dzień w roku, w którym możecie się coś dowiedzieć na temat Elder Scrollsów. Wszelakich, tak? Czy to, nie wiem, Elder Scrolls Online, czy kontynuacji, czy jakiś remaster, remake. To jest tylko Xbox Showcase. Tam jest pokaz Microsoftu. I jedynie tam jesteście w stanie zobaczyć, czy będzie coś od nich, no nie? Więc miejcie to na uwadze. A chłop mnie nie zauważył, mimo że stałem. Nieźle. I powiem wam, widzowie, że no mnie mega dziwi, że ludzie się dalej łapią na to, co oni wyczyniają, nie? O. Dobra. Wszystko jest git. No tak sobie spokojnie czyścimy. O, jakie poteczki. Aha. Fajnie. Tutaj coś mamy. O, ja z takich rzeczy to bym się cieszył na początku. No teraz to... Tutaj była chyba książka, mi się wydaje. A już zebraliśmy to kiedyś. Okej.
Co to było?
To nie trafiliśmy. O! Łowca. Oho. Co tu się dzieje? A, on ma strzały te wybuchające miał. Dobra. No. Za chwilę ci, J'zargo, pomożemy. Ładnie. Jeszcze jeden.
Ładnie. Jeszcze raz. Aj. Jeszcze raz. Trolla mi tam bije, z tego co widzę. No. No. Co jest z tym łukiem? Dobrze. Dobra. Wyleczmy się. Chodź, trollu. Dobrze się spisałeś. Chociaż jakbyś był chociaż w połowie jak ochłap z Fallouta, to byłoby spoko. Tam to jest fajne nawet. Mimo że followersi nie są jacyś fantastycznie, nie? To jest akurat git. Co ona tu ma? Żelazny bełt. Dyszne rzeczy. Okej. No mam nadzieję, że... No przesuń się. Szkoda, że żadnych potek nie mam na udźwig. No J'zargo, przyjdziesz do mnie? Czy tak będziesz tam stał? No, chyba będzie stał. No nic. Mam nadzieję, że masz jakiś udźwig.
Mam nadzieję, że zabierasz na... J'zargo nie może nosić wszystkiego.
Dobra, fajnie. Fajnie, że J'zargo może jakiś jeszcze udźwig. To mnie bardzo cieszy. Dobra, fajnie. Mega fajnie.
Prowadź.
Jednak te plecaki dla tych towarzyszy jednak działają mega spoko, nie? No. No i Skior tu dalej leży. Powinien zniknąć. O. Czekajcie, tylko sobie zapiszę. Zapis. Pięknie. Schemat wzmocnienia krasnoludzkiej kuszy. Pięknie.
Tutaj już chyba nic nie będziemy brali. Regeneracji, skradanie lepsze, hełmik. Dobra. Możemy wychodzić. Mamy wszystko. Ale wracając, no że jedynie Xbox Showcase was interesuje i nic więcej, nie? No tak to wygląda, no. Co wam mogę powiedzieć, no. Nie, no bo ostatnio bardzo mocno się przewijam przez takie treści około Elder Scrolls 6, nie? I mnie po prostu przeraża fakt, że oni tak wierutnie kłamią. No, nie. Jak generalnie wiemy, że pod koniec 2026 będziemy coś więcej wiedzieli, nie? No, albo rok 2026 czerwiec, co nie? Bo wtedy są, powiedzmy, Xbox Showcase. No. Ale nie wiem. Szaleni ci ludzie.
Da?
Wróżenie z fusów, tak zwane.
Mam nadzieję, że dogadujesz się z Isranem. Nigdy nie zawodzisz. Co tam masz? To dopiero znalezisko. Plany ulepszenia dwemerskiej kuszy. To powinno dać dodatkowego kopa tej potężnej broni.
No.
Proszę, pozwól, że zademonstruję, jak to działa. Niedługo będę miała to na sprzedaż.
Co masz do sprzedaży?
Oto wszystko, co mam. Wybacz, że nie mogę zaproponować więcej.
I ona już ma odnowione bełty? Kurde. Nieźle. O kurde, ale piękna jest. No, trzeba przyznać, że ta kusza jest piękna. No. No, muszę przyznać. Piękna jest. Ta krasnoludzka. Ona przez to, że jest tak ładnie wykonana i wydaje się, że jest masywniejsza i pewnie powinna mieć mocniejszy naciąg, to ona powinna być wyżej niż nie krasnoludzkie, tylko smocze czy dederyczne, nie? Trochę źle to zrobili, bo ta kusza powinna być top, nie? Najwyższe mieć statystyki, jakie może mieć. Chociaż pamiętam, czekajcie widzowie, nie było takiego perka, bo czekajcie, jest coś takiego chyba, że pancerze chyba krasnoludzkie, wiedza, kiedy nosisz krasnoludzką zbroję, zwiększa tempo rozwoju kowalstwa.
Okej, dobra, to nie jest do tego.
Do zobaczenia.
Myślałem, że po prostu da się jakoś krasnoludzkie rzeczy bardziej ulepszyć o kilkanaście tam procent, ale nie, nie, nie. Źle zapamiętałem. No nic. Ale kusza piękna, nie? Trzeba przyznać, że bardzo ładna. Czekajcie.
Podoba mi się. Niełatwo jest zdobyć tutaj zapasy, ale daję sobie radę. Rzuć na to okiem.
Imperial. No możemy ją samemu skraftować? Bym chętnie zobaczył, czy możemy ją skraftować.
Do następnego razu.
Okej. Zobaczmy na szybko, widzowie, i zajmiemy się czymś innym. Dobra, zobaczmy. Krasnoludzkie. Jest. Krasnoludzka kusza. Bełty. Jest. Ulepszona krasnoludzka kusza. A i muszę najpierw krasnoludzką kuszę i dwie sztabki rtęci ogarnąć. Okej, ale dobrze wiedzieć. No nic. Ale fajnie, że jakiś postęp i że ukończyliśmy wszystkie questy dla niej, więc ja się tam mega cieszę. Teraz będzie można powrócić do jakby takich głównych wątków, o nie? No nic. Dajcie znać odnośnie tego, co wam zadawałem pytania, czy nie irytują was takie, powiedzmy, treści anglojęzyczne odnośnie TESA 6? I po prostu to takie zakłamywanie, nie wiem, nie wyprowadza was z równowagi, bo to, jak funkcjonuje YouTube na zachodzie, to jest komedia naprawdę. To jest tam takie lanie wody. O, ale no cóż. No nic. Mam nadzieję, że dotrwaliście do samego końca materiału. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na temat tego, co wam wcześniej mówiłem. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę bądź subika na kanale. Będzie mi bardzo miło. A my widzimy się już jutro. No nic, na razie. Cześć!